Futile, futile, futile,
Jak to jest na co dzień? <laughs> O Jezus, ten rap to jest chyba taką moją terapią. Ja, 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 ja lubię robić rap, pomaga to mi tak, by zachowywać równowagę w życiu. Teraz gram. No i teraz ty wiesz, kiedy jebany stres goni tak, że nie można odpocząć tak w życiu, nie. Wielu tak czeka na mnie, no i podbija stawkę, bo czekają na album, który wyjdzie niedługo właśnie. I wiesz, jak to jest, kiedy zapierdalamy na bitach. Nie dziw się, gdy oszaleje twoja kobita. Za dużo prywaty, być może tutaj wnoszę, ale niestety prawdziwy rap tutaj pisze historię. I wiesz, jak to jest, kiedy napierdalasz też. Być może kiedyś tobie pomogę, dzisiaj sam tego nie wiem. Los lubi pisać pojebane historie. Niestety z tym wszystkim musimy tak my liczyć się. I nawet nie wiesz, jak teraz co czeka ciebie. Z minuty na minutę może zdarzyć się tak dużo, ej, yo. A ja lubię tutaj robić rap. On uspokaja mnie tak bardzo, ja ha, to moja terapia, teraz gram a, a ja ciągle lubię robić rap.
futile,
Lubię robić rap, on uspokaja mnie. Lubię robić rap, to moja terapia, ej. Lubię robić rap, takie piszę życie. Lubię robić rap, ty o tym dobrze wiesz. Lubię robić rap, to moja terapia, ej. Lubię robić rap, on uspokaja mnie. Lubię robić rap, ty dobrze o tym wiesz. Więc łap, tutaj już kolejny wers. Psycholog może dokładnie nie zrozumieć tu ciebie, za to tak rap wysłucha tak bardzo teraz ciebie. Wyrzucisz emocje, które bardzo bolą ciebie. I uwierz mi, że poczujesz się tu jak w niebie. Nie wiem, co robisz, kiedy smutki bardzo cisną ciebie. Uderzasz na trening, czy może na imprezę. Chciałbym pomóc doradzić, nie wiem, czy zrozumiesz mnie. Każde rozwiązanie ma tutaj jakiś sens. Jednak ja wybieram teraz swój tak rap. To jest moja autoterapia, naprawdę. Teraz tutaj, teraz ja gram. Witam ciebie, album, teraz tak.
futile,
Lubię robić rap, on uspokaja mnie. Lubię robić rap, to moja terapia, ej. Lubię robić rap, takie piszę życie. Lubię robić rap, ty o tym dobrze wiesz. Lubię robić rap, to moja terapia, ej. Lubię robić rap, on uspokaja mnie. Lubię robić rap, ty dobrze o tym wiesz. Więc łap, tutaj już kolejny wers.